Dzień dobry, szanowni. No tośmy się doczekali pana prezydenta. Wiecie oczywiście, co to jest konstytucja, prawda? To jest taki akt prawny, który reguluje nasze najważniejsze prawa i obowiązki. Nieomijalne w istocie. Prawnicy mówią, że konstytucję podejmuje się czy przyjmuje się szczególnie dużym wysiłkiem demokratycznym. To znaczy, że nie wystarczy jakaś zwykła większość dwóch czy trzech przekupionych neptków, tylko trzeba czegoś naprawdę poważnego. Trzeba się zastanowić, zebrać, przemyśleć, przedebatować, a potem zebrać większość, sporą większość, tak aby było oczywistym, że przyjęty akt prawny jest wolą narodu, jego większości, aby nikt tego nigdy w jakiś szczególnie łatwy sposób nie był w stanie podważyć. Nawet ustawy, które potem tę konstytucję doprecyzowują, muszą być z nią zgodne. To jest taki pierwotny bezpiecznik, który nam gwarantuje, że prawo, które reguluje nasze życie, będzie zgodne z konstytucją, a więc z tym, co przyjęliśmy dużym wysiłkiem demokratycznym. To już w Polsce tak nie działa. Od pewnego czasu to już w Polsce tak nie działa. Ustawa, którą pan prezydent raczył podpisać, to jest ustawa, która zastępuje konstytucję. Łamie ją w oczywisty sposób, więc ją zastępuje w paru miejscach przepisami, które sobie tam ustawodawca wymyślił i przyjął zwykłą, jakąś smarkatą, niewielką ilością głosów. Konstytucję zastępuje taki właśnie przepis. Nikt tego przepisu w Polsce nie chce, czy nikt. Większość tego przepisu w Polsce nie chce, bo Polaków o to zapytano. Ich większość, zdecydowana większość twierdzi, że jest to przepis, który jest polityczną hucpą i takim numerem obliczonym na doraźne polityczne i wyborcze sukcesy. Podobnie zresztą jak nikt nie chciał pana ministra Błaszczaka, raczej większość Polaków nie chciała pana ministra Błaszczaka na stanowisku ministra obrony po tym, co wyciął z ruską rakietą, która się w Polsce zabłąkała. Ale tego też nikt nie chce słuchać. Pan minister Ociepa, gość Radia Z całkiem niedawno temu mówi, że przecież w amerykańskiej przestrzeni powietrznej też się znalazły swego czasu jakieś balony i nikt nie oczekiwał, że sekretarz obrony poda się do dymisji. Panie Ociepa, jeżeli pan tego nie rozumie i nie widzi tej różnicy, to znaczy, że pan się do tej roboty nie nadaje. Może pan jest fajnym posłem Zjednoczonej Prawicy, ale fachowcem to jest pan raczej umiarkowanie uzdolnionym. Widzi pan, różnica polega na tym, że amerykańscy żołnierze, politycy, oficjele od początku wiedzieli, gdzie są te balony, śledzili je, mieli je zaznaczone na niebie, wiedzieli, co z nimi zrobić i kiedy podjęli decyzję, to to zrobili. Wy byliście ciemni jak tabaka w rogu z tą rakietą. Niech pan nie mówi, że ona nie miała głowicy, że nie była wycelowana w Polskę, bo gdyby miała głowicę i była wycelowana w Polskę, bylibyście tak samo bezradni i tak samo ciemni jak tabaka w rogu. Ale zostawmy pana ministra Ociepę, zostawmy pana ministra Błaszczaka. To nie ma w tej chwili żadnego sensu. W każdym razie jest tak, że większość Polaków się w tych sprawach, w sprawie ustawy Lex Tusk też wypowiedziała, ale kompletnie nikt tego nie zamierza słuchać, ponieważ władza, którą mamy dziś w Polsce, jak pokazała, może przegłosować wszystko.
Większość parlamentarna może zdecydować, że cała polska opozycja jest nielegalna. Mogą to zrobić, bez żadnego problemu. Mają większość, bezpieczniki żadne już nie działają. Być może ustawę skieruje ktoś do Trybunału Konstytucyjnego w trybie następczym, ale mniej więcej wiemy, jak Trybunał działa, a raczej, że nie działa. Gdyby nawet zadziałał i zaczął się oburzać, to mu się co najwyżej zmniejszy skład orzekający. Nie ma żadnego problemu. A gdyby zaczęli brykać jeszcze bardziej, to się go wystarczająco dobrze spacyfikuje i zdyscyplinuje, bo na to też są metody. Że Unia Europejska się oburzy? Pieniądze europejskie? Przecież od 800 dni prawie czekamy na to KPO i doczekać się nie możemy, a w karach zapłaciliśmy już po prostu miliardy. Nikt się nie oburzy. Mamy system, w którym władza może zrobić wszystko, ponieważ ma większość i to w zupełności jej do normalnego, nienormalnego działania wystarczy. Taki system sobie skonstruowaliśmy. Na to pozwoliliśmy w Polsce. Ale mam trochę dobrą wiadomość dla tych wszystkich, którzy łamią ręce nad losem opozycji i wykrzykują, że ten szklany sufit 30% jest nie do przebicia i kolejna koalicja Zjednoczonej Prawicy na pewno powstanie i na pewno sięgnie po trzecią kadencję. Bo wynika to z badań opinii publicznej, które pokazują, że 20 kilka procent to jest maks, na co może liczyć Koalicja Obywatelska. Mam dla was taką propozycję. Przestańcie robić jakiekolwiek badanie opinii publicznej. Nie ma sensu. Nie róbcie tego już. Robi to za was Zjednoczona Prawica. Oni robią te badania na dużej próbie. Robią je po to, aby wynik tych badań był dla nich miarodajny, aby mogli z tego wyciągać naprawdę rzetelne wnioski i opierać na nich swoje polityczne działania. I najwyraźniej zrobili takie badanie. Zrobili takie badanie, z którego wynika, że nie mają najmniejszych szans na stworzenie rządu po wyborach, nawet gdyby je wygrali, nawet ze swoimi kolegami z Konfederacji, nawet gdyby poseł Bosak okazał się jednak kłamczuchem i gdyby się okazało, że kiedy ze mną rozmawiał, to łgał. Nawet w tej sytuacji tego rządu nie będzie. A to będzie oznaczało, że trzeba będzie oddać tę władzę prędzej czy później, a konsekwencje oddania tej władzy, no tam już to chyba dość dobrze przemyślano i mniej więcej wiadomo, co z tego może wynikać. A więc nie róbcie tych badań, badania zostały zrobione, z tych badań wynika, że panika jest pełna i że trzeba podjąć taki właśnie rzut na taśmę. Przyjąć ustawę, która jest całkowicie niezgodna z konstytucją, oburza wszystkich, którzy mają poukładane w głowie, ale może służyć do tego, aby, skoro nie da się władzy stworzyć, nie pozwolić jej stworzyć komuś, kto mógłby po nią sięgnąć. Wyeliminować z życia publicznego nie tylko Donalda Tuska. Tam kazuistyka może być bardzo bogata. Tak czy inaczej, taki właśnie wniosek płynie z ruchów, które wykonano. Panika jest pełna, zagrożenie jest duże i źle się to może skończyć. A jeśli chodzi o pana prezydenta, to jego najdobitniej brzmiącą diagnozę jego działań usłyszałem wczoraj w metrze. Panie Duda, przegiął pan.
Na końcu to się może sprowadzać właśnie do tego. Przegiął pan. Różne rzeczy widzieliśmy, na różne cenzurki pan sobie przez ostatni rok zapracował i one nie były najgorsze, ale wyciął pan taki numer, który powoduje, że powątpiewamy we wszystko. Nie tylko w pańskie zdolności polityczne, ale także w prawniczą wiedzę. Panie prezydencie, jeżeli jest pan za tą ustawą, to po co pan ją kieruje do Trybunału Konstytucyjnego w trybie następczym? W jakim celu? Jeżeli potrafi jej pan bronić tak, jak pan jej bronił, wykrzykując o tym, jak jest znakomita, jak blady strach padł na całą sowiecką i ruską agenturę, to po co pan tę ustawę kieruje do Trybunału Konstytucyjnego? Jeżeli pan jej potrafi bronić, to nie ma pan żadnych wątpliwości. Nie może pan podpisywać ustawy, która będzie niosła skutki prawne, daleko idące skutki prawne i polityczne, jednocześnie mówiąc nam, że właściwie, czy tak powinno być, czy nie, to za jakiś czas decyduje Trybunał Konstytucyjny. Potem będzie już po ptokach. Więc albo pan nie wierzy w istotę swojego podpisu pod dokumentem, w którego istotę też pan nie wierzy, albo chwilowo spadł panu cukier. Tak też mogło być. Widzimy się czwartego? Wpadnijcie. To może być ciepły dzień. Podajcie dalej szerokości.